Siemano wszystkim, dzisiaj specjalny odcinek z okazji stu subów. Także do ekipy dołącza ziomek, który kupił sobie nowiutkiego Asixa X R dziewięćdziesiąt dziewięć i będziemy próbowali go nie zatrzeć. <laughs> O! Także będą testy z niego robione zaraz. W tej cenie, kurde, chyba najlepszy sprzęt na rynku. Fajne podzespoły, plastiki, tutaj patrzyliśmy, to normalnie logo powybijane z K T M a z jakimiś tam rocznikami.
Kick, kick, kick.
Polo, daj mu, daj mu! <laughs> O! O kurwa. Jak chcesz, to ja mogę tam iść.
Po co?
Ta? Dobra. O kurwa.
Telefon nie odwróciłem.
<laughs> Na luz biłeś?
Myślałem, że dwuja.
<laughs> Dobra, podejście numer dwa. O, no nie pierdol! Nie pierdol! Pierwsze straty.
E, to handbary założę.
E! Przewiercimy tutaj i tutaj i na trytkę.
Jak dzisiaj tego nie połamie.
O kur... Ej! Widziałeś to?
Wziąłem!
Ja pierdolę, ale się wystraszyłem, nie?
Myślałem, że wyjebie.
No ja też! No dawaj. <laughs> Już nagrywa? Dobra, jakie pierwsze wrażenia z tego Asixa?
Fajny sprzęt, fajnie się tym jedzie. Ja kiedyś latałem na K T M-ach, ale półlitrowych, pięćset dwadzieścia pięć, czterysta na R F S-ie. I ogólnie jak powrót po paru latach, to jak najbardziej poleciłbym komuś tego Asixa.
Dobra, a czemu wybrałeś y, y, Asixa Chińczyka, a nie używanego jakiegoś y, Japońca czy K T M-a, czy coś, cokolwiek?
No koszty utrzymania jak najbardziej, no. W Asixie części są śmieszne, tanie po prostu. A do takiego polatania tutaj u nas to jak najbardziej się nadaje.
W pieniądzach chyba na najlepszy sprzęt taki, nie?
No w tych pieniądzach bym wybrał tylko Asixa, nic innego. To zawieszenie bardzo fajnie wybiera.
No? Dobra, i tak to kurwa nikogo nie <laughs> obchodzi. Chcę zobaczyć, jaka jest różnica, bo jeździłem ostatnio Y Z F-ką dwieście pięćdziesiąt cztery suwie, a to jest trzysta. Ma, na papierze ma mniej mocy. Kurwa mać. Ej, ale dziwne te biegi, za krótką nogę mam. Kurwa, daleko to... Daleko bardzo jest y, do zmiany biegów ten drążek. Ja mam numer buta czterdzieści dwa i dla mnie to jest za daleko. Ale mocne ma hamowanie silnikiem. O, i patrzcie, jak daleko to jest. O, fajnie chodzi. Ty, moim zdaniem, nie?
No.
Gdzieś górę ma minimalnie słabszą niż dwieście pięćdziesiąt taki Japoniec. Tak minimalnie jest góra, wiesz, że tam jeszcze idzie, a tutaj już tak y, po prostu nie zwiększa się ta moc, nie? Ale dół zajebiście mocny, taki kurwa narwany jest, że się nie spodziewałem. Ale fajnie chodzi mega. On się dotrze, ułoży, będzie jeszcze trochę lepiej.
Fajnie.
Ale się niesie, nie?
No.
O! Kurwa mać! O ja pierdolę, żyjesz?
O kurwa, nie mnie.
<laughs> O ja pierdolę. Ej, pa, klamki nie łamki.
<laughs>
Ale żeś wykurwił.
To nagrało się?
Dowie się w swoim czasie.
<laughs> O cię chuju złot. Tak jak kurwa ty go docierasz, to go kurwa nikt w Polsce. O kurwa, nie dociera. Biedny motorek. <laughs> Ale się wystraszyłem, chłopie. Podejście numer dwa tego kaskadera. <laughs> Dawaj!
Na cztery.
Napierdala ogniem z wydechu!
O kurwa, co ty gadasz?
No! Kurwa, połamiesz go całego, chłop. Tu miałeś ten listek? Ale klamki nie łamki zdały egzamin. A plastik... A te już nie. A, a gdzie to się rozwaliło? Tu. Masz.
Kurwa, nie wyjadę stąd.
Na pamiątkę. Nie wyjadę.
Nie jest dobrze. Co prawda nie jest też źle. Można powiedzieć, że jest średnio.
Co ty kurwa z tym motorem robisz? Pamiętajcie, masa wrogiem przyspieszenia jest, dlatego trzeba wyjebać te oryginalne handbary, bo są do dupy. <laughs>
Trzeba iść to pozbierać.
No. Jedziemy w wodę.
Dawaj tam do przodu jest.
Ale tam jest... A dobra, w sumie. O. Prostowanie koła. A to mocno musisz walnąć tak lekko.
Kurwa.
No. Tak o. Idealnie. <laughs> No serio, no prościutko jest teraz. Dobra, wracamy już. Na pewno będą jakieś filmiki z montowania akcesoriów w tym Asixie, bo z... ziomek tam dużo rzeczy do niego pozamawiał, takich pierdółek, także na pewno to nagramy. Widzieliście, że <laughs> oryginalne handbary w tych Asixach są mega przeciętne. <laughs> Z lipa. No i co na minus? Na pewno ta dźwignia zmiany biegów, ona jest za daleko wysunięta, powinni to poprawić.